Jak tylko zmieniłem mundur na cywila, to był 2 lipiec 45. Pierwsza moja podróż była do Skwierzyny. Ze Skwierzyny miałem dojść do Międzyrzecza, gdzie był inspektor lasów. No te 20 kilometrów trzeba było przejść na piechtę. Tam kolejarze, bo nikogo nie było widać tam w całym mieście. Niemcy, co zostali, to się pochowali. Te 20 kilometrów przeszliśmy do Międzyrzecza, gdzie był inspektor Cyran. I najpewniej było zresztą nocować w tym okresie gdzieś na milicji, proszę pani. Pewnie dali pić, jeść. W Świebodzinie był już nadleśniczy Hoszowski, stary nadleśniczy przedwojenny, i tam myśmy podzielili na mapie teren, który tam będę on gospodarzył i ja. I on mi tak powiedział, wie pan, jak się pan nie będzie bał, jest śliczny budynek na nadleśnictwo, ale w środku lasu, nad jeziorem, właściwie pełny komfort, ale jeśli się pan nie boi, bo żadnego sąsiedztwa, nie ma nic, żadnej chałupy, nic. Objąłem posadę nadleśniczego. Najpierw to się nazywało Złoty Potok, bo teren to ja nazwałem, jak myśmy nadawali te nazwy nadleśnictw. 30 lat byłem i przyszedłem na emeryturę, no i wyprowadziłem się do Zielonej Góry. Dwóch synów leśników, dwóch wnuków leśników. Ten, który zasadził chociażby jedno drzewo, to nie stracił na próżno życia. I to, wie pani, tak się zastanowić, jest sens ten duży, prawda?